Dzień dobry, dzień dobry, witamy w nowym roku. Mam nadzieję, że spędzacie ten pierwszy długi weekend stycznia w jakichś przyjemnych warunkach. Ja dzisiaj akurat jestem w warsztacie razem z Rafałem, co prawda Rafał właśnie już poszedł, ale trochę podziałaliśmy głównie przy tym sprzęcie. Rafał zajął się ramą, a ja zająłem się tym, co Rafał robił, jak zaczynał u mnie pracę sześć lat temu, czyli opalałem i skrobałem konserwację z nadkoli i z innych elementów Jaguara. Przy Willysach zaraz Wam pokażę, co się dzieje, a trochę też się dzieje. Na przykład tutaj już pod folią czekają na, na odbiór ostatnie nasze produkty, czyli Willys M B i przyczepę Bantam T trzy, które zrobiliśmy w zeszłym roku. W ostatnim odcinku malowaliśmy oznaczenia, więc jeżeli nie widzieliście, to oczywiście zapraszam. Był już u nas rzeczoznawca, papiery się robią, także będzie można to zarejestrować niedługo i działać i jeździć. A ja Wam już pokazuję, co jeszcze się dzieje na warsztacie, ale zaczniemy od tego, co nagrałem w tygodniu, czyli od materiałów oczywiście od Rafała, no bo Rafał tutaj u nas wykonuje blacharkę i robi fajne rzeczy. Zobaczcie. Oczywiście, jeżeli jesteście nowi, zapraszam do subskrypcji kanału, można komentować, można lajkować. Zapraszam. O, panie Rafale, pochwalisz się robotą?
Tam. Ale ten, ramkę szyby robimy. Znaczy ja robię w sumie.
No, znaczy ty robisz.
No.
Dobrze. To jest ramka dla Dariusza, któremu już zrobiliśmy nadwozie.
I te do samochód zrobiliśmy, ale została ramka.
W sumie zrobiłeś.
<clears throat> No i ten. Teraz muszę oszlifować tylko te spawiki.
Mhm.
Te, na razie tylko te od dołu.
I wtedy tył.
Znaczy wtedy założę to jeszcze raz na podszybie, zobaczę, czy na pewno coś z tym łuczkiem można jeszcze porobić.
Dobra.
I z drugiej strony, czy można coś jeszcze popracować, dopasować.
Mhm.
I wtedy wstawiamy to.
Dobra, pokażesz, gdzie to przychodzi?
To jest, to jest tu, na tą stronę, a drugi jest już tak w miarę docięty.
Mhm.
Trzeba jeszcze tutaj, no jakoś tak mniej więcej. Widać?
Mhm.
Tylko że trzeba jeszcze yy, tutaj wyciąć, tutaj skrócić i powinno być ok.
No. Dobra.
No i
A wszystko to dzięki czemu? Dzięki drabinie.
dzięki drabinie, która spisała się wzorowo.
Dobra, Rafał zbudował drabinę, a tak na serio to zbudował po prostu szablon do tworzenia poszyć właśnie takich jak to oryginalne, czyli właśnie takich, jakie właśnie tutaj Rafał wykonał. Sama rama szyby też zresztą powstała z dwóch.
Z dwóch części, dwóch ramek, tak. Z jednej takiej, białej.
Tu jest to, co zostało z jednej z nich oraz tam na dole. Yy, I a te nogi z tamtej.
Mm, tu.
A.
No to
I tutaj niestety jest tak, że yy, no to się nie nadawało po prostu do tego, żeby to wykorzystać.
pomijając to, że to jest spawane z wszędzie, ta rura, szlifowana wszędzie, to, to to też jest za grube i niepoprawne. Jedyne tylko to jest dobre. Więc no przerabiamy na jakąś tulejkę.
Ale i tak przerabiane. No dobra, czyli z dwóch można było wykonać tylko jedną, tak samo tutaj druga też jest porzeźbiona.
Muszę, muszę to przełożyć do, do tej małej ramki.
Tak.
Ale to już później.
No dobra. I będziemy mogli Dariuszowi oddać yy, jedną dobrą ramę szyby.
Ramkę. Jak już będę ją miał oszlifowane i ją założę, to się zawołam.
Dobra. No to git. A ja wracam do Jaguara.
Dobra.
To prezentuje się chyba ok. Tutaj jeszcze dojdzie przy połączeniu z tylną stroną.
No i plus
Zabezpieczone miedzią jest.
plus ta uszczelka, no to...
To trochę niższa będzie nawet ta uszczelka. Ale kąt się zgadza. Elegancko.
Plus te klocki, no to jest, jest git.
No, bardzo fajnie. Można działać dalej.
Można.
A tu się yy, za, za pośrednictwem Darka pracy montuje tylny most do Land Cruisera B J czterdzieści dwa. Z biżuterią. Pies rzadko jest taki grzeczny. Chyba że mu zimno i naprawdę chce już iść do domu. On jeszcze nie wie, że ja wcale nie jadę stąd do domu, tylko na miasto. No dobra. Więc tak, jeżeli chodzi o projekt Willisa Pana Zbyszka, no to ostatnim elementem, yy, który był robiony, była rama szyby i ona jest zrobiona. I również dla naszego kolegi z, ze Szczecina, yy, no załóżmy, że ze Szczecina dla, dla Dariusza, yy, Rafał zrobił tutaj ramę szyby. Ona powstała z dwóch, co już zresztą sami się dowiedzieliście, i jest już gotowa yy, i wyfakturowana. Także całkiem, całkiem nieźle się udała. Yy, Z dwóch trzeba było zrobić jedną. Tą rurę trzeba było naprawiać w wielu miejscach, wyginać i zeszło z tym no, prawie, prawie cztery dni robocze. Także, także sporo pracy, żeby to naprawić. Oczywiście koszta są większe niż można by było kupić replikę, ale walczyliśmy o to, żeby ten oryginał tutaj naprawić i zachować.
Wszystko oczywiście posprzątane yy, po weekendzie, czy tam w trakcie weekendu, czy na weekend. Chociaż weekend okazał się być yy, dla Rafała i dla mnie chociaż trochę pracujący, yy, bo ja byłem tutaj wczoraj na rozmowach w sprawie sprzedaży Frankensteina yy, i jestem dzisiaj nie tyle co prawda co Rafał, bo Rafał był dzisiaj ładnych no osiem godzin chyba, czy sześć, sześć godzin, przepraszam. Ale, ale też trzeba było się tutaj dzisiaj pojawić po to, żeby trochę porobić. No i tutaj im więcej się zagłębiamy w tego Jaguara, to im się okazuje, że jest więcej, więcej roboty. No ja się zająłem tym skrobaniem dzisiaj. Okazuje się, że im głębiej w las, tym więcej drzew. Na przykład takie przetłoczenie tutaj, które zanika. O, na przykład tutaj też przetłoczenie, które z tej strony wygląda tak. Jest raczej po prostu samoróbką. I tutaj więcej skrobania na ciepło. Ktoś ogólnie pomalował ten samochód farbą taką olejną. Po wszystkim, po kablach, po instalacji elektrycznej, po rzeczach, które były tłuste <laughs> albo brudne i generalnie się nie przejmował tym. I ja to teraz opalam. Tak samo opaliłem też cynę, na przykład po to, żeby zdjąć błotniki, żeby łatwiej się nad nimi pracowało. Na przykład tutaj w takich miejscach. Samochód jest po blacharce, my po prostu mamy go poprawić i, i trochę tego, tego poprawienia będzie. Rafał się zajął dzisiaj ramą, która tutaj została zniszczona yy, przez yy, wypadek. Po prostu samochód musiał mieć jakąś stłuczkę kiedyś yy, i ten lewy narożnik przedni się yy, popsuł. Tutaj też coś tam się popsuło, już Rafał naprawił. I zaraz postaram się znaleźć tutaj brakującą część tej podłużnicy. Może jest gdzieś w piaskarce, nie wiem, zaraz zobaczymy. Nie ma. Dobra, pies chyba już coś ukradł ważnego. Zwłaszcza teraz jak ucieka. Dobra, zobaczymy, czy to może u Rafała jest ta część. No na złomie jeszcze nie ma, ale jak już jesteśmy tutaj, Rafał zajął się ramą do Forda G P W ze Szczecina, do pana Maćka. Nie ze Szczecina, ze Szwecji. Do pana Maćka. Tego samego, który nam załatwia opony do, do projektów Firestony. Także pozdrawiamy pana Maćka. Wygląda słabo, ale będzie dobrze. Piękny, oryginalny numer.
I teraz tak, to jest jeszcze bez G P W. sto czterdzieści siedem dziewięćset czterdzieści dziewięć. No można by to sprawdzić, ale niestety nie mam mojej książki, bo moja książka jest u pana rzeczoznawcy, który no, w tej chwili robi dokumenty na Kobi. Dobra. Chyba muszę znaleźć, znaleźć ten element i dopiero wtedy ponownie się z wami połączyć, bo nie chcę was tutaj naciągać na czekanie, aż ja coś znajdę. No dobra, jest. Słuchajcie, tak ktoś, tak ktoś naprawił ramę. Tu jest, że to już nie będąc takim sarkastycznym, tak? No ale chodzi o to, że rama dostała strzała i tutaj jest pogięta, i tu jest pogięta, i tu jest pogięta i ktoś dał taką nakładkę, a w środku tam wszystko jest też poniszczone. Tu było złamane i pofalowane i jest pospawane. I od spodu podobnie. Tak samo tutaj ten narożnik. I zdecydowaliśmy z Rafałem, że tego nie opłaca się naprawiać, bo jest po prostu za bardzo zniszczone. No i trzeba po prostu narysować to i zamówić, żeby nam to wycięli. I wtedy to pospawamy i wspawa to Rafał na miejsce. Także tak to wygląda. No i tyle. W zasadzie dzisiaj nie mam dla Was więcej, bo mogę Wam też pokazywać, że rozebraliśmy elementy od, od Jaguara i rama jest już całkowicie wolna i w trakcie naprawy, ale to już Wam pokazałem. Mogę Wam pokazać most od B J czterdzieści dwa, czyli tam od, od Land Cruisera. Tutaj mościk od czterdziestki. Tylny już widzieliście. A więcej? No cóż, działamy, działamy. W przyszłym tygodniu też dużo się będzie działo. Mam nadzieję, że to auto pojedzie już na sadowanie i, i będzie można coś więcej pokazywać. Natomiast na dzisiaj ja już się rozłączam. Życzę Wam udanego odpoczynku oraz ciężkiej pracy w tygodniu. I co? Smacznej kawusi. I widzimy się w następnym odcinku, pewnie za tydzień. Do zobaczenia, hej.